Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Linda Noskiewicz, Orędzie Boga Ojca, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci, wzywajcie mnie o moje bezgraniczne miłosierdzie, bo wasze serca i dusze powinny być moje. Miłość moja do was jest nieskończona, a jednak tak wiele moich ukochanych dzieci nie rozpoznaje tego, który je stworzył i który zapewnia każdemu z was radość i chwałę mojej miłości i przebaczenia. Umiłowane dzieci, uwielbiajcie mojego najukochańszego Syna, Chrystusa, którego ofiara otwiera dla was świat życia wiecznego. Nie odwracajcie się od tego wielkiego daru. Beze mnie jest wieczna ciemność, wieczna śmierć. Kiedy mnie kochacie, macie życie wieczne. Nie wahajcie się, drogie dzieci moje, nie wahajcie się kochać mnie ani nie bójcie się kochać mnie. Moja miłość i współczucie są dla was, nie odtrącam moich ukochanych dzieci. Ojciec, który kocha swoje dzieci, odczuwa ulgę, gdy odnajduje się zagubione. O dzieci mojego światła, pospieszcie się. Uważajcie. Uchwyćcie miłosierdzie i współczucie, które wam daję. Dlaczego lub jak możecie oprzeć się mojej miłości? Zaufajcie mi, jestem miłością i wszystko, co jest, stworzyłem i to, co nadejdzie, stworzyłem, a wy jesteście moimi ukochanymi dziećmi. Zostaliście stworzeni z miłością, z absolutnej miłości i dla miłości. Dlaczego walczycie i macie złość przeciwko waszemu najkochańszemu Ojcu, który chce was bezpiecznie wtulić w swoje ramiona? Wyciągam rękę do moich ukochanych dzieci, wołam do was codziennie, co do minuty. Tęsknię za waszą uwagą i tęsknię za waszą miłością. O dzieci, jestem zdumiony waszym brakiem miłości do mojego ukochanego Syna, Pana Jezusa. On bowiem dał wszystko, abyście byli zbawieni w życiu wiecznym. Jego dar nie może być zmierzony. Doczesne bogactwa i skarby, których używacie do mierzenia waszych radości i smutków, są utrzymywane przeciwko waszym duszom i mają na celu powstrzymanie was od szukania mnie. Te rzeczy nie są warte wartości, którą im nadaliście. Otwórzcie swoje serca, zaufajcie waszemu Panu Bogu, zaufajcie głęboko mojemu Synowi. Dar, który On wam ofiarował, jest o tyle większy, tak niezmierzony, że farsą i głupotą jest porównywanie go do nagród światowych, które są tak tanie.
Nasza miłość do was nie może być ogarnięta ani zmierzona. Moja miłość do was jest obfita, głośna, wielka. Pozwólcie mi napełnić wasze serca duchem radości i świętości, abyście mogli odwrócić się od światowych pokus i bezwartościowych nagród. Wasze dusze są tak kruche, moi kochani, tak kruche jak pajęczyna. Nie niszczcie waszych dusz. Umiłowane dzieci, całe niebo unosi się radością, kiedy choć jedno z moich dzieci oddaje mi swoje serce. Och, dzieci, tęsknię za wami. Proszę, nie rancie mnie ani nie rancie mojego serca, odrzucając moją wielką miłość do was. Wołam do każdego z was, abyście mnie kochali. Kochajcie mnie i tylko mnie, bo ja jestem Panem Bogiem i co zostało uczynione, ja uczyniłem i co będzie uczynione, ja uczynię. Dzieci, módlcie się, bo nadchodzi noc i szybko przygasa światło dnia. Nie jesteście w stanie odnaleźć drogi w ciemności, gdy nie macie światła. Kiedy na niewiernych przyjdzie wieczna noc, jakże będą płakać i tęsknić za światłem. Dzieci, moje światło i miłość jest w każdym z was. Ten świat stara się zgasić święty płomień w was. Dlatego mówię, módlcie się moje dzieci. Módlcie się, a ja słyszę wasze rozpaczliwe i radosne modlitwy. Wierzcie, bo na każdą modlitwę odpowiadam całą moją wielką miłością. Dobry ojciec szuka tylko dobra, zdrowia i radości dla swoich dzieci. Ja jestem Panem Bogiem i Ojcem Niebieskim. O, ukochane dzieci, kochajcie mnie. Stawiajcie mnie na pierwszym miejscu we wszystkich sprawach, a ja nigdy was nie oszukam ani nie sprowadzę na manowce. Kocham to, co tworzę, a każdego z was stworzyłem z miłością, dla miłości i przez miłość. Czy nie widzicie, że moja miłość nie jest pretensjonalna, lecz cierpliwa? Przyjdźcie do mnie, o dzieci Izraela. Nie macie czasu na spory, kłótnie czy debaty w wewnętrznych sanktuariach waszej wiedzy czy tego, w co wierzycie, co jest proste i doczesne. Wierzcie we mnie i pielęgnujcie mojego ukochanego Syna. Czcijcie i uwielbiajcie Chrystusa.
Bierzcie udział w najświętszej ze wszystkich świętości, w Eucharystii, która jest samym sercem mojego Syna. Nie możecie zgłębić błogosławieństw, które otrzymujecie, a wiedzcie, że jesteście w pełnej komunii z Chrystusem, gdy uczestniczycie w tym błogosławieństwie. Jesteście w Nim, jak On jest w was. O umiłowane dzieci, nie bądźcie uparci i nie złośćcie się. Przynoszę wam miłość i przebaczenie oraz wielkie współczucie. Dlaczego nie wyciągacie ręki po takie łaski? Dlaczego zamykacie oczy na moją miłość, a jednak otwieracie je na grzech? Dlaczego słyszycie kłamstwa ciemności, a nie moje wezwania miłości i miłosierdzia? Umiłowane dzieci, módlcie się. Nie wiecie, jakie podziały przychodzą. Świątynie zostaną przecięte na dwie części. Rodziny rozdzielone od jedności. Lądy rozłączą się i wpadną do morza. Ogień spadnie z nieba na ziemię. Najsłodszy Syjonie, twoja zdrada cię skazała. Zostaniesz zmiażdżony pod kciukiem swoich grzechów. Nie płaczcie, ukochane dzieci, ale módlcie się. Módlcie się, kochajcie, wybaczajcie. Ja jestem pierwszy i zawsze. Dlatego mówię, kochajcie mnie najpierw i stawiajcie wszystko w waszym życiu przede mną, abyście byli prowadzeni na sprawiedliwą drogę waszego Pana Boga. Módlcie się, ukochane dzieci. Nie możecie odróżnić prawdy od kłamstwa, bieli od czerni, jeśli nie będziecie się modlić i nie otrzymacie pociechy mojej mądrości. Ja nie zdradzam moich ukochanych dzieci, ale uderzam w tych, którzy chcieliby zdradzić moje dzieci. Módlcie się, ukochane dzieci, a ja otworzę wasze oczy, abyście zobaczyli. Kochajcie mnie, dzieci, wiedzcie, że ja pragnę każdego z was. Każdego z was kocham tak bardzo. Każdy z was jest dla mnie cenny i niezastąpiony. Mówię więc, przyjdźcie cieszyć się skarbami mojej wielkiej miłości. Módlcie się zawsze, moje dzieci. Unikajcie tego, co nie jest święte. Nie grzeszcie, bo za grzech są konsekwencje. W waszej miłości do mnie nie grzeszcie, ale żyjcie swoim życiem w sposób, który podoba się mnie, waszemu Panu Bogu i Ojcu Przedwiecznemu, który was kocha. Pokój, moje dzieci, bądźcie moimi posłusznymi dziećmi.